U, G, Go, D.
Fajnie? No tak, mi dni wolne nie służą. Majóweczka, pozwalałam sobie, ciasta, nie ciasta, słodkości, nie słodkości. Jadłam co chciałam. I napisała właśnie do mnie yy, moja Kasia. Aniela, co ty na to? Challenge trzy tygodnie i tak yy, wznowimy tą twoją dyscyplinę, tak? I ja tak, no ale teraz będzie bardzo intensywny maj dla mnie, dużo pracy, dużo nagrań, um, jakieś obowiązki, ale sobie myślę, dobra, nigdy nie ma odpowiedniego czasu, zawsze coś jest, więc wchodzę w to. Kasia, jedziemy z tym. No i od dzisiaj zaczynamy właśnie taki trzy, trzytygodniowy challenge, w sumie polegający głównie na tym, żebym przypilnowała dietę, tak, jeśli chodzi o ilości jedzenia, bo ja dobrze się odżywiam, tak, ja trzymam dobre posiłki, ale nie trzymam tej, e, tych ilości, tak, zawsze sobie dodam więcej makaronu, ryżu, wiecie. A jednak no, ja jestem taką osobą, na którą działa e, bardzo motywacyjnie słowo challenge i jak ja wchodzę w challenge, to robię challenge, tak? I nie ma zlituj. Em, natomiast e, nie mam, nie, nie mam żadnej presji, tak? Nie szykuję się do żadnych zawodów sylwetkowych, sportowych, więc po prostu robię to dla siebie, żeby dobrze się czuć i żeby tą moją dyscyplinę tak przypomnieć sobie, jak to jest być tak mocno zdyscyplinowanym, no bo ja taka jestem. E, dużo się dzieje w tym miesiącu. Ten maj to po prostu jest szalony. E, z Tomkiem też szykujemy fajne, nowe rzeczy wspólnie, czym bardzo jestem podekscytowana i razem jesteśmy bardzo podekscytowani. E, tak więc będzie się działo, moi drodzy. E, a dawajcie znać, co tam u was, jak wasze nastawienie. Aria zawsze w poniedziałki ma zajęcia gimnastyczne w takim Gym Generation. Kiedyś wam pokazywałam, jak wyglądają takie zajęcia dla maluchów. To jest w ogóle super, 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 super. No i my systematycznie chodzimy już no, od ośmiu miesięcy. Tak więc no, ona od malutkiego chodzi na te zajęcia i fajny progres robi. Tak więc ja właśnie zawiozłam Jamilę z Arią na te zajęcia, zostawiam je, jadę na szybkie zakupy, bo nic nie mamy w domu do jedzenia. Śniadanko jeszcze miałam, tak, żeby ten challenge zacząć tak mocno dopięty, ale nie mam nic na drugie śniadanie, więc muszę zrobić szybkie zakupy, później nagrywki, praca, później dziewczyny odbieram, wracam do domu, dalej pracka i tak się kręci, kręci się życie, <laughs> nie ma nudy.